Cześć kochani, witam Was na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj przygotowałem dla Was naprawdę coś specjalnego, przegląd najnowszej oferty Kauflandu, która startuje już od czwartku. Jeśli zastanawiacie się, czy warto wybrać się do Kauflandu na zakupy, to ten film rozwieje wszelkie wątpliwości. Opowiem Wam o najlepszych promocjach, jakie produkty warto kupić i jakie korzyści niosą za sobą te świetne ceny. Zostańcie ze mną, bo naprawdę warto. Czy produkty i ceny w Kauflandzie są korzystne? Odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Kaufland jest znany z szerokiej gamy produktów i konkurencyjnych cen. Najnowsza gazetka obowiązująca od czwartku to prawdziwa skarbnica atrakcyjnych ofert, które pozwolą Wam zaoszczędzić i cieszyć się wysoką jakością. Na przykład w tym tygodniu w Kauflandzie znajdziecie świeże owoce i warzywa w bardzo dobrych cenach. W ofercie są również różne rodzaje mięs i wędlin, które idealnie nadadzą się na rodzinne obiady. Czy warto przeglądnąć aktualną gazetkę Kauflandu? Absolutnie tak. Przeglądnięcie gazetki to świetny sposób na zaplanowanie zakupów i skorzystanie z najlepszych ofert. Gazetka zawiera szczegółowe informacje o promocjach, dzięki czemu możecie wybrać się do sklepu z gotową listą produktów, które chcecie kupić w obniżonych cenach. Dzięki temu możecie skupić się na tym, co naprawdę potrzebujecie, unikając impulsywnych zakupów. Gazetka Kaufland to także okazja, aby odkryć nowe produkty i inspiracje na codzienne posiłki. Czy zatem w Kauflandzie zakupy się opłacają? Zdecydowanie tak. Dzięki atrakcyjnym cenom i szerokiej ofercie produktów zakupy w Kauflandzie to czysta oszczędność. Co tydzień możemy liczyć na nowe promocje i rabaty. Zakupy w Kauflandzie od czwartku to świetny sposób na rozpoczęcie weekendu. Każdy tydzień przynosi nowe promocje i świeże produkty, które zadowolą nawet najbardziej wymagających klientów. Kaufland dba o swoich klientów, oferując nie tylko produkty spożywcze, ale również artykuły gospodarstwa domowego oraz przydatne akcesoria do domu. To doskonała okazja, aby zaopatrzyć się w potrzebne rzeczy do domu i kuchni w atrakcyjnych cenach.
To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że warto zajrzeć do Kauflandu od czwartku i skorzystać z tych niesamowitych ofert. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie promocje najbardziej przypadły Wam do gustu i co sądzicie na temat tej oferty i produktów dostępnych w Kauflandzie. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam Was do tego. Dzięki temu będziecie na bieżąco z najnowszymi gazetkami i promocjami. Życzę Wam miłego dnia i udanych zakupów. Do zobaczenia na kanale Gazetki Sklepowe.
Każdego dnia, kiedy szukasz czegoś więcej, wiem, że znajdziesz to, co ukryte w cenie. Gazetki pełne są ofert, marzeń, szept. Oszczędzaj ze mną, razem znajdziemy ten cel. W świecie promocji, gdzie każdy grosz się liczy, zajrzyj na kanał, to tam znajdziesz klucze do świata, gdzie zakupy mają sens. Oszczędzaj sercem w każdy dzień, w każdy dzień. Czasem wystarczy tylko spojrzeć w ekran, wiedzieć, że najlepsze oferty są teraz. Świat kwiatów, smaków, świec, co rozświetlają noc. Z moim kanałem oszczędzanie staje się mocą. W świecie promocji, gdzie każdy grosz się liczy, zajrzyj na kanał, to tam znajdziesz klucze do świata, gdzie zakupy mają sens. Oszczędzaj sercem w każdy dzień, w każdy dzień. Ta-ra-ra, ra, ra, ra. Ra-ra-ra, ra, ra, ra. Wspólne poszukiwania, razem znajdziemy drogę. Gazetka co tydzień pokazuje ci nową opcję. Nie musisz martwić się o ceny, one są tuż, tuż. Zajrzyj na kanał i razem oszczędzimy. W świecie promocji, gdzie każdy grosz się liczy, zajrzyj na kanał, to tam znajdziesz klucze do świata, gdzie zakupy mają sens. Oszczędzaj sercem w każdy dzień, w każdy dzień. Ta-ra-ra, ra, ra, ra. Ra-ra-ra, ra, ra, ra.
Wspólne poszukiwania, razem znajdziemy drogę. Gazetka co tydzień pokazuje ci nową opcję. Nie musisz martwić się o ceny, one są tuż, tuż. Zajrzyj na kanał i razem oszczędzimy już. W świecie promocji, gdzie każdy grosz się liczy, zajrzyj na kanał, to tam znajdziesz klucze do świata, gdzie zakupy mają sens. Oszczędzaj sercem w każdy dzień, w każdy dzień.
Hej, witam wszystkich na kanale Gazetki Sklepowe. Z nami zawsze znajdziesz oferty nowe. Przedstawiamy gazetki z różnych sieci handlowych. Pomagamy oszczędzać, to nasz cel główny. Z nami zakupy to przyjemność, to zabawa. Znajdziesz tu promocje, każda jest ciekawa. Gazetki sklepowe, oszczędzaj z nami, z nami każdy dzień jest pełen okazji. Od poniedziałku do niedzieli wciąż nowe oferty. Przeglądaj z nami, znajdź swoje priorytety. Mówimy, co warto kupić, co dziś w promocji. Z nami zakupy są łatwe, bez żadnych emocji. Z nami zakupy to przyjemność, to zabawa. Znajdziesz tu promocje, każda jest ciekawa. Gazetki sklepowe, oszczędzaj z nami, z nami każdy dzień jest pełen okazji. Zawsze przystępnie, czasem trochę zabawnie. Dzielimy się ofertami, wszystko jest klarowne. Praktyczne porady, co kupić, gdzie taniej. Z nami każdy zakupy robi łatwiej. Z nami zakupy to przyjemność, to zabawa. Znajdziesz tu promocje, każda jest ciekawa. Gazetki sklepowe, oszczędzaj z nami, z nami każdy dzień jest pełen okazji. Z nami zakupy to przyjemność, to zabawa. Znajdziesz tu promocje, każda jest ciekawa. Gazetki sklepowe, oszczędzaj z nami, z nami każdy dzień jest pełen okazji. Dzięki Wam, widzowie, kanał ten istnieje. Zostawiajcie komentarze, niech nasza społeczność się rozrasta. Subskrybujcie, oglądajcie, bądźcie z nami stale. Gazetki sklepowe to nasze wspólne dzieło. Z nami zakupy to przyjemność, to zabawa. Znajdziesz tu promocje, każda jest ciekawa. Gazetki sklepowe, oszczędzaj z nami, z nami każdy dzień jest pełen okazji.